Zwycięstwo ośmioma bramkami nas bardzo cieszy. To jest trudny teren. Rzadko tu wygrywaliśmy, także jesteśmy po spotkaniu bardzo zadowoleni. Wydaje mi się, że w ataku pozycyjnym i w ataku szybkim graliśmy dzisiaj na niezłym poziomie. Zdobyliśmy aż czterdzieści bramek. Mam troszkę zastrzeżeń, o, powiedziałbym nawet nie tylko troszkę, do gry w obronie. No ale jak się łatwo zdobywa bramki, a tak chyba dzisiaj zdobywaliśmy, tak bardzo często te bramki również traci się zbyt łatwo. I oto mam zastrzeżenia do zespołu, porozmawiamy sobie o tym, oglądając ten mecz na wideo.
W dobrym procencie zagraliśmy, szczególnie w pierwszej połowie. W drugiej połowie troszkę niepotrzebnych nerwów. Marek Kubiszewski odbił kilka piłek, gość, gospodarze doszli nas na dwie, trzy bramki.
No jak to w naszym stylu zazwyczaj bywa, że takie wysokie przewagi troszkę roztrwaniamy, no ale w końcówce już wszystko było tak jak w pierwszej połowie i cieszy zwycięstwo na trudnym terenie.
My przeciwstawiliśmy się, yy, można powiedzieć, mizernie. Szczególnie mam tu na myśli grę w obronie. czterdzieści bramek jest to bardzo dużo straconych. Uczulałem i nakazałem wręcz naszym zawodnikom, żeby do takich zawodników, yy, którzy zdobywają bramki z drugiej linii, mam tu na myśli Szybę, przepraszam, nie znam imienia, zapomniałem, ale i Adama Babicza, i Masłowskiego, i Łyżwę, i Przybylskiego, który może dzisiaj mniej grał, ale do takich zawodników to niestety trzeba wyjść na, nawet na dziesiąty, jedenasty metr, bo z tej pozycji, z tej odległości potrafią zdobywać bramki, co udowodnili nam w pierwszej połowie. Zdobyli tych bramek bardzo dużo, no niestety bramka nie zafunkcjonowała, ale jak bramka ma funkcjonować, jak, jak nie ma pomocy ze strony obrońców. W drugiej połowie już wręcz wymogłem i nakazałem wyższą obronę i ta wyższa obrona coś przyniosła, jakiś mizerny efekt w sumie. Odrobiliśmy te kilka bramek i była szansa nawet na równorzędną walkę do samego końca, ale zazwyczaj jest tak, że drużyna, która goni wynik, no to przy małym manewrze zmian, niestety jaki mamy, traci dużo sił i, i w końcówce tamta drużyna znowu odjeżdża i tak było dzisiaj. Mam pretensje do, do swoich zawodników, szczególnie o grę w obronie i, i współpracę z bramkarzem. Pięć odbitych piłek przez cały mecz przy trzydziestu dwóch swoich zdobytych. Jeżeli by ta statystyczna obrony była wyższa, można byłoby się pokusić o dobry wynik. Niestety jest jak jest. czterdzieści do trzydziestu dwóch. Można powiedzieć, że wyraźna wygrana Puław. Drużyna, tak jak tu trener mówi, musi być wyrównana. Druga siódemka, czy nominalni zmiennicy, jacy wchodzą, muszą wynik, jeżeli jest korzystny, utrzymać, ewentualnie nawet go polepszyć. No my niestety mamy dosyć okrojony skład kontuzjami i w ogóle dosyć krótką ławkę mamy. W związku z tym wiemy, że przy wyrównanym spotkaniu wynik zaczyna się kształtować około czterdziestej, około pięćdziesiątej minuty. I właśnie to jest ten najbardziej newralgiczny moment. I jeżeli są zawodnicy, którzy potrafią wyjść z ławki i w tym właśnie momencie, czy troszeczkę wcześniej utrzymać ten wynik, wtedy można powiedzieć, że drużyna jest pełna. Puławy do tego dążą i są bardzo blisko, my mamy daleko.
Panie trener, wspomniał tu pan, pan o kontuzjach. Marciniak rzucił bramkę, po czym zaczął kulejąc Wracać na swoją połowę. To jest coś się odezwało, czy...
Marciniak praktycznie nie trenuje od dwóch tygodni, od meczu z Piotrkowem. Zagrał dzisiaj tylko na własną odpowiedzialność, na własną prośbę, właściwie nie odpowiedzialność. Ma kontuzję kolana, jest w trakcie leczenia. Wiedzieliśmy, że może być taka sytuacja, że będzie dzisiaj potrzebny i, no i wyszedł, rzucił tą bramkę, ale niestety dalej już uraz uniemożliwił mu grę w, w tym spotkaniu. Także jeszcze chodzi o Michała Stankiewicza, również jeszcze przez przynajmniej dwa tygodnie nie, nie wystąpi.
Mecz źle zagraliśmy w pierwszej połowie w obronie i zespół gości z tego zdobył szybkie kontrataki i łatwe bramki w piłce ręcznej, można tak powiedzieć. W drugiej połowie już doszliśmy na trzy bramki, mogliśmy też dojść, odrabiać później bramkę za bramkę, dwie, później jedna. Mogła być nerwowa końcówka, niestety tak się nie stało. Znowu głupie błędy w końcówce. No i odskoczyli nam na osiem bramek i czterdzieści bramek rzuconych u siebie jest zdecydowanie za dużo. Gramy z Wisłą Płock w środę, już mamy nie, nie, nie dużo czasu na regenerację. W poniedziałek obejrzymy na pewno jakieś wideo, mamy tylko bodajże dwa lub trzy treningi przed tym meczem. No na pewno podejdziemy w stu procentach skoncentrowani do tego meczu. Będziemy walczyć, mam nadzieję, że tak jak pan powiedział, od czterdziestej minuty do pięćdziesiątej bodajże drugi, tak będziemy walczyć cały mecz. Tego sobie życzę i całemu zespołowi.